Cześć, z tej strony Piotr Kuberski, witam Was. Zaczynamy tydzień ze mną. Mnóstwo Was pytało się, jak mniej więcej wygląda dzień z zawodnikiem. A zrobimy jakby taki tydzień z zawodnikiem, kilka dni z zawodnikiem. Mój tydzień zaczął się w samej Gdyni, gdzie miałem możliwość spojrzenia w oczy Radkowi Baczuskiemu. Jak wiecie, walka odbywa się w studiu A T M w Warszawie, dziewiątego sierpnia. Jesteśmy w drodze do Warszawy. Tam będę trenować z trenerem Raubo, ale tego dowiecie się w następnym odcinku, bo to będzie taki specjalny odcinek. Następnie po treningu z, z trenerem Raubo udamy się do studia na Woronicza, do studia T V P, dokładnie T V P Sport. Tam też udzielę wywiadu, nie wiem nawet jakiego, nie wiem jakie będą pytania u redaktora Prokulskiego. Wracamy do domu, następnie będziemy, będę prowadził trening dla młodzieży Football Club Luboń. Pokażę chłopakom to, co robię ja na co dzień, to wiemy, że oni grają w piłę. Przeprowadzę tam trening taki motoryczny, troszeczkę z elementami zapasów, elementami e, boksu. Miałem możliwość w ogóle spotkania się z tymi chłopakami przez mojego jednego z głównego sponsor, sponsor, ze sponsorów. On, on też, Ariten, on też sam a, zasponsorował im piłeczki. Piłeczki będą przeze mnie e, pewnie podpisane, wręczone dla dzieciaków. No i mam nadzieję, że będą się świetnie bawić. I jak wiecie, no, jestem osobą trenującą, osoba, która trenuje po dwa, trzy razy dziennie i ten dzień często tak składa się właśnie z takich jednostek dwu, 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 trzyetapowych w ciągu całego dnia. Chciałbym właśnie pokazać wam nieco inaczej, jakby ten dzień zawodnika, co naprawdę się robi w tym czasie poza sportem. Życie troszeczkę zawodnika jest lekko okrojone z racji okrojonego czasu w ciągu całego dnia. Ale tyle, co będę mógł pokazać, to postaram się pokazać jak najwięcej, byście chociaż po części poczuli klimat bycia zawodnikiem.
A ty się tu przychodzisz uczyć techniki czy napierdalać?
Wolałbym techniki i trochę ponapierdalać.
Nie, bo nie jesteś normalny!
<laughs> To ja wiem.
No. Prawy. Lewy. Prawy. Czy morda jest tułowiem?
<laughs> Nie?
To po co ryjem wykrzywił?
Generalnie okazuje się, będąc mistrzem K S W, jednym z topowych zawodników w Europie, nic nie potrafię. Po generalnie upo-, u-, upokorzeniu mentalnym i medialnym jedziemy na Woronicza do T V P. Myślałem, że jest ciut lepiej ze mną, że chociaż coś potrafię. Że te przerwania w walce, te nokauty, walki, bonusy wieczoru, jakoś uargument-, uargumentowane, coś nie coś potrafię, a tu nic nie potrafię.
Coś to znaczy?
E, dawajcie może.
T V P Sport.
Co pan będzie robił?
Udział wywiadów godzinnego, godzin, godzina z plusem.
To wszystko, co pani widzi, to dziewiątego sierpnia oczy kibiców, sympatyków M M A nad Wisłą zwrócone będą na A T M Studio w Warszawie, gdzie w main evencie, w walce wieczoru Piotr Kuberski będzie bronił tymczasowy pas mistrza wagi średniej K S W. Sytuacja, wiemy, niestandardowa, o której za chwilę porozmawiamy. Piotrek jest moim gościem. Dziękuję bardzo za, za przyjęcie zaproszenia do programu. Dziękuję. Dzięki.
Elegancko tego?
No mamy wszystko.
Elegancko, bo godzinka, nie?
Jakoś tak, no. Dzięki wielkie.
Jesteśmy na Woronicza siedemnaście w T V P Sport. A dzisiaj?
Po bardzo treściwej rozmowie, to mogę powiedzieć, e, klasa, jeżeli chodzi o trochę powagi, trochę niepowagi, trochę nostalgii na koniec, ale bardzo treściwy program, także ja też zapraszam, myślę, że w piątek na, na YouTubie T V P Sport.
Tak. Tak. Wszystkiego dobrego. No i fajno.
Dzięki jeszcze raz.
Nie, właśnie wracamy. Udzieliłem ponadgodzinnego wywiadu, który będzie na-, zapewne wrzucony na ich kanale YouTube, ale też z tego co wiem, chyba będzie puszczony w telewizji tej otwartej, tak to nazwijmy. Jak będzie ten odcinek, to można sprawdzać wywiad. W T V P cofnęliśmy się też do walki z Michałem, do mojego życia prywatnego, do mojej aktualnej sytuacji związanej z K S W, do sytuacji związanej z moim menedżerem, teraz wiecie, moim byłym menedżerem, ale jakby nie rozwijałem się na ten temat zbytnio. Pogadaliśmy również, jaki, co dalej ze mną, jaki jest sufit tego i jak ja to widzę, to moją karierę. Um, no nie chcę też za dużo zdradzać, nie chcę też za dużo wam tutaj się jakby rozwinąć, aby, abyście z zaciekawieniem obejrzeli, obejrzeli to, co nagrywaliśmy w telewizji polskiej. Mm. Lecimy do Poznania, tam też będę prowadził wcześniej, ale zawiało wcześniej wspomniany trening z dzieciakami w wieku lat dwunastu. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest tak, że tak jak teraz widzicie to, co się dzieje, czyli byłem najpierw a, u trenera, bo później byłem e, w telewizji polskiej, następnie jadę do, do, do dzieciaków, jeszcze zazwyczaj jest to przeplatane a, z moimi treningami, z treningami na macie, albo też ich poza matą, co widujecie na moim kanale. Jeżeli będziecie, będziecie chcieli, bym coś tam jeszcze dodał, to, to co wcześniej wspomniałem, to dawajcie znać w komentarzach. Może coś tam jeszcze doskrobiemy nowego, coś nagramy nowego. Dzisiaj prowadzę zajęcia u chłopaków do trzynastego roku życia z Lubuńskiego Klubu Sportowego. Poprowadzimy trening motoryczny plus jakieś małe zabawki zapaśni-, zapaśnicze. Także co, zapraszam Was i, i miłego oglądania. Troszeczkę chciałbym Wam pokazać nieco też, co ja robię na macie. Robimy nieco inny trening jak, jak, jak trening piłkarski. E, troszeczkę, troszeczkę pod sporty walki, żebyście mogli sobie coś tam liznąć, kolokwialnie mówiąc, tego co ja robię na co dzień.
E, no i myślę, że będzie wam się podobać, bo to jest coś zupełnie innego, co wy robicie na co dzień, nie? Nie wiem, czy wiecie, kim jestem.
Bokserem.
Coś tam oglądacie, widzicie?
M M A. M M A.
M M A, tak. Aktualnie myślę, że no, przedstawię mniej więcej, jak to u mnie wygląda. Jestem zawodnikiem, profesjonalnym zawodnikiem sportu walki. Aktualnie walczę w Federacji K S W. Wcześniej walczyłem w Federacji F E N, gdzie wszystkie pojedynki zwyciężyłem, wszystkie pojedynki zwyciężyłem przez knockout, tam zostałem mistrzem. Teraz tutaj w K S W również jestem mistrzem. Na chwilę obecną mam cztery walki, cztery knockouty. Łącznie wszystkich walk jest szesnaście, siedemnaście, przepraszam, z czego czternaście razy znokautowałem. Dwie tylko decyzje, tylko raz w życiu przegrałem. E, z czego się najbardziej cieszę, myślę nie z tego, że zdobyłem mistrza K S W, a że kiedyś przegrałem i, i potrafiłem się podnieść z bardzo e, z ciężkich desek. E, postaramy się dzisiaj troszeczkę potrenować pod sporty walki, żebyście mieli z tego fun, żebyście zrobili coś innego, jak robicie na co dzień, bo ja też codziennie jak jestem na sali, mam bić worek, to mi się zwyczajnie nie chce, zawsze myślę jakieś urozmaicenia. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Będę się starał pokazywać wam wszystko tak, abyście to zrozumieli, by wam to sprawiało frajdę. Jak będziecie mieć jakieś pytania, obiekcje, pytania, pytajcie mnie, nie ma z tym żadnego problemu. Do przodu, prawa do tyłu. Raz do lewej. Jakbyśmy rysowali obok piła. Pytania? Noga, noga, przebieg. Nie? O właśnie. I chciałbym mam z tego patrzeć dalej. Dobra, za to, że, za to, że tak pilnie, Jarek, uczestniczyliście, uczestniczyliście e, w zajęciach.
Piłeczki!
Piłeczki.
Nie.
Proszę.
Dziękuję.
Cenniejszy. Mamy po. Trening na dworze zrobiony w Luboniu. Na Orliczku bardzo fajne. Choć jednego asa mieliśmy w grupie. Nie, bardzo fajna grupa. E, co prawda totalnie nie ich świat. Jak, jak wiecie, piłka nie zawsze lubi sporty walki, w drugą stronę jest tak samo. Ale akurat myślę, że zainteresowanie było i dzieciakom się podobało, co najważniejsze też tutaj mój sponsor za, zasponsorował, można powiedzieć, e, piłeczki dla dzieciaków. Fajnie, ja lubię takie rzeczy.